Okej, cześć, siemano moi drodzy, ja jestem Lamboveer i dzisiaj wam pokażę, jak ustawić Nightbota pod live'y. Tak na wstępie. Jeśli podobają wam się tego typu filmiki, to zostawcie łapkę w górę. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Więc jak już wpiszecie w przeglądarce Nightbot, to klikacie to pierwsze, klikacie zarejestruj się, ale ja już jestem zarejestrowany, więc klikacie login i prawdopodobnie automatycznie was zaloguje. Jak już jesteście tutaj, to będziecie mieli prawdopodobnie Join Channel guzik, ale ja już mam, ale pokażę wam, jak to zrobić. Kopiujecie ten link, wchodzicie w panel kanału na YouTubie, ustawienia, społeczność, moderatorzy. Trzeba będzie tutaj wkleić ten link, kliknąć Nightbot, zapisać, ja już go mam, więc nie muszę zapisywać. I tu już nie trzeba nic robić, więc wracamy do Nightbota i klikamy na początku komendy custom. Ja mam tylko trzy komendy, bo naprawdę niepotrzebne mi żadne inne na razie. No to ja tu wpisałem wykrzyknik donate, więc jak ktoś wpisze na czacie wykrzyknik donate, to pokaże się taka wiadomość. Chcesz wysłać donate, tu masz link i będzie po prostu link. A jeśli na przykład chcecie coś ze subskrypcjami albo coś, to też można, na przykład chcesz sub, subsk- zasubskrybować mój kanał i, i na przykład takie tu masz link i będzie link do twojego kanału, co nie? Ale nie wiem, po co to jest, bo niektórzy tak robią, ale mi to niepotrzebne. Więc y, na przykład giveaway, czyli y, jak ktoś napisze wykrzyknik giveaway, to wyświetli się taka wiadomość, no to co giveaway, ale no nie zawsze to działa, bo nie chce mi się zawsze, y, zawsze tego robić, tych giveawayów, bo zależy też, czy chcą grafiki ludzie, czy może promowanie. Jak promowanie, to spoko. Komendy, no to to jest spoko, bo wtedy po prostu będziecie mieli uporządkowane, żeby ludzie wiedzieli po prostu, jakie są komendy, co nie? Jak ktoś wpisze wykrzyknik komendy, to pokaże się taka wiadomość, będą wiedzieli, jakie są komendy. Więc submit trzeba będzie kliknąć później. Giveaways, bo to też jest fajne. Naprawdę to się przydaje. Więc klikacie najlepiej dla wszystkich, żeby wszyscy, wszyscy mogli uczestniczyć w giveaway. E, najlepiej tutaj keyword. Tutaj trzeba będzie na przykład e, wpisać kasztan. Podaję wam przykład. Jakieś słowo kluczowe i wtedy po prostu jak ktoś napisze, to bierze udział w losowaniu, co nie?
I tutaj jest y, antyspam, czyli jak ktoś y, za dużo razy wyśle po prostu to słowo kluczowe, to po prostu nie bierze udziału w konkursie. I po prostu klikacie roll it, jak będzie już tak kilka osób, co nie? Randomowy numerek, no to sami sobie obczajcie, bo ja nie rozumiem, o co chodzi i raczej nie będę wiedział. Timersy są bardzo fajne, ja już mam ich trochę. Tutaj wam pokażę jedno na przykład. Tutaj nazwę, no to jaką chcecie. Tutaj będzie się pokazywało to, czyli po prostu co pięć minut będzie się pokazywała taka wiadomość, czyli nie bądź kasztan, subnij, tu będzie jakiś kanał, chyba mój to będzie, jak pamiętam, bo jeszcze mam drugi, to jest drugi kanał. O, i to będzie co dziesięć minut wysyłane. Tutaj będzie o donatach, czyli po prostu ten bot będzie sam wysyłał te wiadomości, a wy będziecie mogli po prostu sobie tam y, robić co chcecie, y, żeby po prostu tego czasu nie zajmować na czat, tylko na na przykład grafiki albo tam gierkę, żeby po prostu wam to nie przeszkadzało, co nie? Yy, o, to jest o serwerze na Discordzie. Jak chcecie, to wbijajcie, co pięć minut będzie po prostu się ta wiadomość wysyłała. To chyba już wiecie, o co chodzi. Tutaj jeszcze song request, ale ja tego yy, nie używam. Ale wiem, o co w tym chodzi po prostu. Yy, jak ktoś napisze wykrzyknik S R, to wtedy po prostu yy, będzie i wykrzyknik S R i nazwę piosenki, co nie? I ta piosenka po prostu będzie w playliście, yy, która będzie odtwarzana, ale ja tego nie używam. Więc to na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. A na dwadzieścia łapek w górę nagram dla was kolejny poradnik, ale nie wiem o czym. Więc napiszcie w komentarzach, a ja przypnę serduszko najlepszym komentarzom. Więc ja już się żegnam, trzymajcie się, cześć.